Witam Państwa we wtorek, trzeciego marca. Artur Kisielewicz, zapraszam na magazyn miejski. Dzisiaj w wydaniu Pamięć o żołnierzach wyklętych, mecz koszykówki. drugiego marca w Saloniku Literacko-Artystycznym przy ulicy Kilińskiego szesnaście otwarto wystawę poświęconą pamięci zapomnianym bohaterom drugiej konspiracji.
Dla Ciebie, Polsko, i dla Twojej chwały żołnierze wyklęci Pomorza i Kujaw. To tytuł wystawy przygotowanej przez Bydgoską Delegaturę Oddziału Biura Edukacji Publicznej I P N w Gdańsku, którą drugiego marca w samo południe otwarto w Saloniku Literacko-Artystycznym. W wernisażu wzięła udział autorka ekspozycji doktora Alicja Paczowska-Hauke, która opowiedziała o podziemiu niepodległościowym Pomorza i Kujaw, a ponadto zaproszeni goście, wśród nich prezydent Ryszard Brejza. Ekspozycja składa się z trzydziestu dwóch plansz, dziewięćdziesięciu dokumentów oraz około stu osiemdziesięciu zdjęć dotąd niepublikowanych. Wystawę wzbogaciły też materiały ze zbiorów Inowrocławskiej Biblioteki.
Jak został ogłoszony Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, była taka inicjatywa, żeby po prostu w każdym oddziale powstały wystawy poświęcone podziemiu w konkretnym regionie. Ja zostałam poproszona o to, aby pokazać właśnie podziemie zbrojne na Pomorzu i Kujawach. I pracowałam nad tym przez pół roku, zbierając materiały głównie poprzez kwerendę archiwalną, ale też kontaktując się z rodzinami osób, które mi przekazywały zdjęcia właśnie do tej wystawy. To była główna idea, żeby pokazać, że to podziemie było, jakie grupy funkcjonowały i jakie osoby były najbardziej represjonowane właśnie na Pomorzu i Kujawach.
Prezentowana w saloniku wystawa jest krótką charakterystyką najważniejszych organizacji konspiracyjnych i oddziałów zbrojnych polskiego podziemia niepodległościowego działających w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego w regionie kujawsko-pomorskim.
Podziemie niepodległościowe na Pomorzu i Kujawach po pierwsze było. Po drugie, nie było takie silne jak w innych regionach Polski. Niemniej tutaj też dochodziło do potyczek między Urzędem Bezpieczeństwa a partyzantami. Bardzo często dochodziło do rozbijania posterunków milicji przez partyzantów, do akcji rekwizycyjnych, czasami do wykonywania wyroków śmierci na osobach szczególnie y, współpracujących z Urzędem Bezpieczeństwa.
W minioną sobotę w hali widowiskowo-sportowej odbył się mecz koszykówki. Przeciwnikiem K S K Noteć Inowrocław w drodze o awans do pierwszej ligi był zespół K S Księżak Łowicz.
Koszykarze K S K Noteć Inowrocław po bardzo emocjonującym meczu przegrali z Księżakiem Łowicz w trzeciej kolejce drugiego etapu rozgrywek drugiej ligi. Goście zagrali znakomicie, zwłaszcza w defensywie, i wygrali siedemdziesiąt pięć do sześćdziesięciu pięciu.
No tak, Księżak bardzo dobrze nas przeczytał, mieli też zrobiony scouting, wiedzieli, co, co gramy, bardzo dobrze grali obronę pick and roll, nie mogliśmy sobie z tym poradzić. No i takie rzuty spod kosza, dużo też nie trafiliśmy rzutów wolnych.
Była to dopiero druga porażka Noteci na własnym parkiecie w sezonie. Inowrocławianie pozostają jednak liderami grupy E. W najbliższą sobotę zmierzą się w Przemyślu z M C S Daniel Gimbaskets, a czternastego marca zagrają w Inowrocławiu z A Z S-em Kraków.
Magazyn Miejski dobiegł końca. Bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w środę.
dwudziestego szóstego lutego Rada Nadzorcza Kujawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej wręczyła symboliczne patery tym, którzy poprzez swoją pracę, działalność i zaangażowanie wspierają spółdzielnię. Decyzją Rady w tym roku nagrodzono dziesięć osób, ambasadorów spółdzielczości.
No już mamy trzecią edycję wręczania tych nagród. Na początek, skąd pomysł generalnie, żeby nagradzać różnych ludzi?
To znaczy wyróżnienia dedykowane są oczywiście różnym osobom i instytucjom. Zastanawialiśmy się długo i tutaj z inicjatywą taką wystąpił przewodniczący Rady Nadzorczej, pan Zenon Wawrzyniak, aby wyróżniać za współpracę ze spółdzielnią w różnych jej wymiarach. I w tym wymiarze materialnym, jak również, nazwijmy sobie to ogólnie mówiąc, duchowym. Chodzi o to, żeby znaleźć taką formułę podziękowania, często dla osób zupełnie bezinteresownych, dbających o, nazwijmy sobie to, tych najbardziej potrzebujących. My chętnie przyłączyliśmy się jako spółdzielnia do tej inicjatywy, ponieważ ona pozwala właśnie w takiej formule bardziej uroczystej co roku nagrodzić tym wyróżnieniem około dziesięciu osób. Są to instytucje, są to osoby prywatne, są to pracownicy spółdzielni, którzy swoją postawą, jak również swoim zaangażowaniem nadali dowód na to, żeby w ten sposób przynajmniej podkreślić ich zasługi.
W tym roku wyróżnione kolejne osoby, jak wspomniał pan prezes. No właśnie, dlaczego akurat te konkretne?
To znaczy oczywiście formuła jest taka, że proponują ją władze samorządowe, mówię tutaj o Radzie Nadzorczej, jak również zarząd. W związku z tym po różnych, nazwijmy sobie to, analizach, no staramy się znaleźć takie osoby, którym warto, mówiąc krótko, podziękować, a myślę, że zawsze co roku znajdują się tacy, którzy na to zasługują.
Takie szczególne wyróżnienie, na przykład pan prezes P G K M otrzymał dwie wielkie instytucje w naszym mieście. Czemu akurat?
Jeżeli chodzi o P G K M, to chcę podkreślić jedno, mianowicie inowrocławianie praktycznie nie zauważyli, że weszła ustawa śmieciowa. W związku z tym chcę podkreślić, że było to zasługą obu naszych instytucji, i Kujawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, i P G K M-u, bo spędziliśmy na uzgodnieniach, rozmowach i, i czasami negocjacjach bardzo wiele godzin przed wejściem tej ustawy. Warto to było zrobić. Spotkaliśmy się z bardzo dużą życzliwością ze strony P G K M-u i szczególnie prezesa Kuźmińskiego. W związku z tym to dzisiejsze wyróżnienie było właśnie wyrazem tego podziękowania.
A trzeba podkreślić, że wielu zadań w naszym mieście nie udałoby się zrealizować, gdyby nie dobra współpraca z miastem.
To znaczy ja myślę tak, że jako spółdzielnia i firmy komunalne, które są na terenie miasta, stanowimy znakomity, zamknięty system, mianowicie spółdzielnia jest pewnym odbiorcą, pewnym płatnikiem, firmy wywiązują się wobec swoich powinności znakomicie, czy to Z E C, czy P G K M, czy, czy, czy wodociągi. I już w ubiegłych latach oczywiście te instytucje również zostały nagrodzone takim podziękowaniem symbolicznym. Myślę, że to dla nas ma wszystkich olbrzymie znaczenie, bo gdzieś tam na końcu zawsze widzimy tego, do którego tą pomoc kierujemy, czyli mówiąc krótko, do mieszkańców Inowrocławia.
A jakby pan prezes ocenił kondycję polskiej spółdzielczości, może tej naszej?
Myślę, że mogę to oczywiście mówić na przykładzie naszej spółdzielni, ale znam wiele innych spółdzielni w regionie i w kraju. Ich kondycja jest znakomita. Myślę, że przede wszystkim spółdzielnie dają dzisiaj duże bezpieczeństwo finansowe swoim członkom, nie muszą się martwić o bardzo wiele rzeczy. W związku z tym ja przyszłościowo widzę to bardzo dobrze. Niech te sprawy instytucjonalne zostaną w Warszawie załatwione, a my damy sobie radę spokojnie sami.
Spółdzielnia tym razem postanowiła wyróżnić między innymi prezesa Fordońskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Zbigniewa Sokoła za dwudziestodwuletnią współpracę z zarządem K S M.
No dziś kolejne wyróżnienie otrzymała Fordońska Spółdzielnia Mieszkaniowa w Bydgoszczy. No właśnie, jest oczywiście radość, ale chciałem zapytać, jak wygląda ta współpraca na co dzień między Bydgoszczą a Inowrocławiem.
Inowrocław jest dużym miastem naszego regionu. Kujawska Spółdzielnia Mieszkaniowa największą spółdzielnią naszego regionu i odgrywa ważną rolę w życiu spółdzielczości mieszkaniowej naszego regionu. Współpraca między nami jest szczególna, ponieważ jesteśmy w trudnym okresie, w okresie, kiedy próbuje się poprzez zmianę przepisów ustawowych doprowadzić do likwidacji spółdzielczości mieszkaniowej. Podjęliśmy trud walki o spółdzielczość mieszkaniową. Chcemy i próbujemy przekazać posłom informację, że spółdzielczość mieszkaniowa jest ważnym ogniwem gospodarki komunalnej miast w Polsce. Inowrocław jest szczególnym przykładem dobrej współpracy pomiędzy spółdzielczą, spółdzielnią mieszkaniową a prezydentem miasta Bydgoszczy. Uważam, że wzorcowym przykładem i staramy się, aby w innych środowiskach podobnie było.
E, o, oczywiście mówimy o poważnych sprawach, ale taki dzień, takie wyróżnienie to również sprawa przyjemna.
Tak, to znaczy jestem szczególnie wyróżniony, tak jak powiedziałem podczas wystąpienia, jest to wyróżnienie dla zarządu Fordońskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, nie dla mnie osobiście. W momencie, kiedy pan prezes Gapski został prezesem Kujawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, praktycznie od tego momentu nawiązaliśmy ścisłą współpracę. Rozumiemy się doskonale, mówimy tym samym językiem, mamy te same marzenia, w związku z tym współpracuje się nam bardzo dobrze.
Srebrną paterę otrzymał także prezes P G K I M Krzysztof Kuźmiński.
No, panie prezesie, na początek gratulacje. Jest zaszczyt, kiedy otrzymuje się taką nagrodę.
Oczywiście z całego serca dziękowaliśmy za to wyróżnienie. Te wyróżnienia miały charakter instytucjonalny, jak również były one skierowane do konkretnych osób, które wyróżniają się na, na niwie działalności społecznej. Miło znaleźć się w takim gronie, także cała, cała przyjemność po naszej stronie.
Dwie wielkie instytucje w naszym mieście. Jedna dzisiaj wyróżniona przez drugą. Jak pan ocenia współpracę między tymi instytucjami?
Współpraca układa się bardzo dobrze i harmonijnie. Głównym celem naszych spotkań jest osiągnięcie określonego celu, jest wymiana poglądów. Czasami te rozmowy mają charakter negocjacji, czasami po prostu wymieniamy doświadczenia, ale potrafimy ze sobą rozmawiać i myślę, że to przynosi określone efekty.
Wśród nagrodzonych znaleźli się również pracownicy spółdzielni, którzy poza codziennym wykonywaniem obowiązków znajdują czas, by dać z siebie więcej, tak jak Eugenia Malinowska, szefowa Fundacji K S M Jesteśmy z Wami.
No dziś została wyróżniona srebrną paterą również Fundacja K S M Jesteśmy z Wami. To dla pani z pewnością wielkie wyróżnienie.
Tak, na pewno bardzo jestem zadowolona i zaskoczona, że po prostu i zarząd, i Rada Nadzorcza dostrzega, że działamy w tej fundacji. No i bardzo z tego jestem bardzo zadowolona.
No już udaje się pomagać wielu osobom, prawda?
Tak, na przykład udaje, po, mamy, mamy organizowaną gwiazdkę dla dzieci w całej, w całej spółdzielni mieszkaniowej i pomagamy chorym dzieciom, nie? I na przykład są takie dwa nazwiska, chłopczyk i dziewczynka, które naprawdę korzystają z naszego, naszej możliwości na razie, bo mamy ograniczoną możliwość, bo jeżeli od dwa tysiące piętnastego roku będziemy szesnastego, będziemy mieli odpisy z funduszu jeden procent, Z podatku może to będzie działalność na większą skalę roz, rozszerzona, bo w tej chwili to jesteśmy tylko na dotacji, dotacji z miasta, od prezydenta pana Brejzy i od, po prostu od sponsorów. No to na tym nasza na razie działalność polega, nie?
Ale sił i energii wam nie brakuje.
Nie, nie, nie brakuje. Dzięki panu Grzegorzowi Kaczmarkowi, który jest naprawdę ogniwem tej naszej fundacji, naprawdę zapału nam nie brakuje i myślę, że nadal będziemy jakoś tą współpracę i, i na możliwość pomagać ludziom i mamy ochotę nawet starszym ludziom pomagać, tylko mówię, będzie zależało od, od mocy finansowych.
Czyli pomysłów jest dużo na pomoc.
Pomysł, pomysłów mamy dużo, tylko jak to się mówi, jeszcze mało pieniążków. <laughs> Ale dziękujemy za to i prezydentowi, i wszystkim sponsorom, że po prostu prezydentowi miasta Inowrocławia, pana Brejzie, za to, że nam, nam tą fundację wspiera i, i sponsorom, że, że nam dofinansowują i o cokolwiek się zwracamy, nikt nam jeszcze jakoś nie odmówił tego.
Tego życzę oczywiście dalej.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
W tym roku srebrne patery K S M otrzymali jeszcze prezes zespołu brokerów ubezpieczeniowych Jacek Trawczyński, prezes przedsiębiorstwa handlu i usług Mega Krzysztof Krzesiński, prezes firmy Druk Intro Maciej Rogalski, a także Wojciech Gregorek, Zdzisław Bielecki, Stanisław Kozłowski i Teresa Izdebska.